I'm a blanket, warm and stone, and we feel like it's home. We've been like this for most of our lives now, and I'm a taker. Would transform like the meat off the bone. We've been like this for most of our lives now.
No co, to go. No i co? I od samego początku z przygodami, co?
Tak. Już musiałyśmy się przepakować, bo nam zmienili linię lotniczą. W poprzedniej mieliśmy 15 kilo zapłacone, a tutaj 10.
To są samoobsługowe stanowiska do odprawy. Pierwszy raz się będziemy tak odprawiać.
A, czyli tam trzeba. Dobra.
Okej, i już musimy iść na normalne.
No i tak to wygląda właśnie podróżowanie. Ten siedzi gra, ta ogląda mecz, a ja wypiję piwo.
O, ale załadowała.
A ta nagrywa, tak. <laughs> To co pijemy? Tak. Muszę ustawić kamerę tam na wjazd, bo zaraz będzie przyjeżdżała nasza pizza i pizza jest tutaj serwowana przez robota. Znaczy on ją, no tak, serwowana przez robota. Więc zobaczymy, jak to wygląda.
Be my lost control. Be my double moon. Be my empty bowl.
Ale trochę przygód było. Wypakowywanie, zmiany lotów. Z 15 na 10 musiałyśmy wypakować.
Ciocia Macia w McDonaldzie zrobiła awanturę.
Tak.
Co?
No oczywiście, nie? Że zrobiła?
No, bo jakoś zapomnieli o naszym zamówieniu.
No, zapomnieli o naszym zamówieniu, wypiła połowę kawy, a potem poszła, powiedziała, że niby jest zimna. Taka jest ciocia Madzia.
Like this for most of our lives now, and like the neighbors will get over, we've broken the mold.
We've been transfixed for never surviving.
Już wszystko jest? Cała świta?
Blanket, I'm a blanket, I'm a blanket, I'm a blanket. You don't know you only been like this for most of our lives now.
To Mateusz.
Kajtuś.
Kajtuś. How are you?
Może znów nie opowieść o ludziach.
Możesz się nie ruszać przez chwilę?
Ladies and gentlemen, once again, you're very welcome.
Pierwsza w nocy, a tu wszędzie korki z rana o tej porze.
No właśnie. I to tak zawsze?
No, w weekendy tak, często.
Tam jakieś fajerwerki widziałam. Czyli super.
Tak.
No, niezłą masz miejscówkę do spania.
No. To jest tylko...
Nie ma problemu ze schodzeniem?
Co?
Nie ma problemu ze schodzeniem?
No właśnie pierwszy raz chodzę, więc...
<laughs> Próbnie.
A, jest git.
Spoko.
Jest git.
Pokoik jest malutki, ale klimatyczny. Tak. Grzeje już.
O.
Nie? <laughs> Dobra. Opuszczamy nasze włościa. Nasze 11 metrów kwadratowych z łazienką, którą pokażę potem, która wygląda jak z kampera. Ale to fajny motyw, co? Fajny motyw, jakbyśmy były w kamperku tutaj trochę. Idziemy na śniadanie?
Kom.
To miejsce jest takie małe pokoje z malutkim okienkiem jednym i ciąg takich pokoików. Za chwilę mamy...
12 minut, tak? Nie,
Nie, już przyjeżdża. Poissy, czy jakkolwiek to się czyta.
No na pewno nie tak. <laughs>
Na pewno, na 100%. Dokładnie, na pewno
To się czyta
To będzie jakieś
każdą...
poisy.
pąs.
W każdy sposób, w jaki to przeczytam, będzie zły.
Będzie jakiś pąs pewnie
Pons?
Poisy.
Poissy?
albo pua.
Policja.
Dobra, ja Poissy. Ona Pois. A ty co?
Pua.
Poissy?
Poisy.
Poissy?
Nie, pua.
Dobrze, że mamy pła.
Pua. Pua.
Dobra, bierzemy górę. Góra, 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 góra.
Dobra, zaraz widziałeś?
No, jest ładnie. Jest bardzo dużo.
Est-ce que j'ai du blanc?
Zobacz, co przed nami.
Nasze bóle Polaków, cebulaków. Śniadanie na jedną osobę za 11 euro. Kawa, tost i croissant. Ale na Champs-Élysées.
Nie no, to nie jest jakaś nie wiadomo jaka cena.
Tak.
No 11 euro, no bez przesady. Nie jest to nie wiadomo co.
Dla mnie jest.
W Polsce też płacisz 30 zł za śniadanie.
Nasze pierwsze francuskie śniadanie.
Całkiem okej. Chodźcie tu.
Wiatr wieje, chłodno.
Pani w Paryżu. Tak. A Paryż to jest miasto zakochanych. Tak w ogóle. A nie wiem dlaczego do końca, ale tak jest. Czemu tak jest?
Nie wiem.
Ja wiem, że ty nie wiesz, bo ja też nie wiem. Madziunia?
Nie wiem, może dlatego, że to jest tak pięknie i nastrojowo.
Tak pięknie jest?
Pięknie. Wszystko jest obszczane.
Tak pięknie jest, co? A wszystko jest obszczane. To jest okaz. To trzeba kręcić, tego dziwuka. O, ciu, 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 ciu. A tu kolejny dziwuk. Nagrywam film, nie robię zdjęcie. Jak tam? Pyk. Oczywiście nerwowe szukanie biletów. Jak zawsze, jak się schowa coś w dobre miejsce, to potem nie ma możliwości tego znaleźć. O, dobra. Dobra. A nie, to nie to. To nie to. A nie, to to.
Cia.
Bilet znaleziony. Już dawno nie byłam w miejscu, gdzie jest tyle ludzi.
Umechukua transition?
Miasto zakochanych. To i są płotki wszędzie, gdzie się tylko da. Szwagier, beautiful. Szwagierka.
Oui?
Oui? Polski kabanos
Pod wieżą Eiffla.
pod wieżą Eiffla. Francuski. Ojej, gdzie to jest?
Soczek.
A, francuska bagietka, francuski soczek, bułeczki. I trochę odpoczynku po tym szaleńczym wypadzie naszym szybkim do nosa.
Plus francuski papier.
I taki widok z trawnika.
Vincennes.
Basen?
Basen.
Jesteśmy w basenie? Ale dziwne.
Attention, ce train desservira toutes les gares en direction de Marne-la-Vallée, Chessy, Parc Disneyland.
Tak siedzi.
Merci.
Merci basen.
This train terminates at Marne-la-Vallée, Chessy, Parc Disneyland.
Sous
No już taką minę. <laughs> I to wszystko nagrałam.